W Polsce, w Europie styl został stworzony, by zjednoczyć ludzi dzisiaj podzielonych. Za dużo podziałów mamy na tym świecie.
To już piętnasty raz Mistrzostwa Polski w koluchstylu. Prezydent Światowej Federacji Koluchstylu. Rozpoczynaliśmy jakoś tak skromnie, a teraz piękne miasto Koszalin, gdzie również przeniosła się na chwilę stolica polskiego koluchstylu. Miasto, które w sercu pana dużo znaczy.
Koszalin to moje gniazdo. Tutaj właśnie trenowałem na tej macie imienia Mariana Tałaja, mojego e, trenera, który tutaj z nami jest. Właśnie zaczynałem jako e, młody chłopiec czterdzieści parę lat temu trenować e, judo. Tu pierwsze medale zdobywałem na Mistrzostwach Polski. Dzięki niemu byłem w kadrze reprezentacji narodowej e, Polski w judo. No a dzisiaj już przyjechałem ze swoim stylem. W sali mojego trenera, swoim własnym stylem, który dzisiaj jest w sześćdziesięciu siedmiu krajach i jestem w Koszalinie. Co prawda mieszkam już trzydzieści cztery lata w Białymstoku, tam gdzie właśnie powstało, powstała dyscyplina koluchstyl, ale zawsze te korzenie gdzieś tutaj są i one są gdzieś tutaj, tutaj przyczepione i ja tu przyjeżdżam, przyjeżdżam jak, jak do siebie. No, jest to poniekąd też moje miasto, wielu moich przyjaciół, jak można było zauważyć, tutaj byli na otwarciu, także no tutaj pod patronatem i prezydenta Koszalina, pod patronatem marszałka, wicemarszałka województwa zachodniopomorskiego. Także dużo, dużo, dużo ludzi. Obecny przy, mój trener, mój przy, Marian Tałaj, mój przyjaciel serdeczny Cezary Woniusz, przewodniczący komitetu organizacyjnego Sebastian Tałaj. Zawsze wspominam z wielkim sentymentem to miasto, no bo to jest, to jest moje miasto, to moja rodzina mieszka, także no, staram się odwiedzać tutaj dużo przyjaciół, moich znajomych, no i moja stara gwardia, która tutaj jest. To jest właśnie, to są ci ludzie, którzy zawsze gdzieś tam ze mną trenowali i utrzymujemy y, y, takie stosunki przyjacielskie, przyjaźnimy się, przyjaźnimy się też rodzinnie. Wiem, że możemy sobie na, na siebie nawzajem liczyć. To jest sprawdzone ponad czterdzieści lat, te przyjaźnie są zweryfikowane przez różne sytuacje, także i utwardzone, jeszcze bardziej utwardzone. Wypychaj, wypychaj, idź, na czwarka, idziesz, idziesz, nie, nie z góry, nie z góry, pchaj, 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 wstawaj, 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 nie, nie daj się, bo cię przekręci, nie, nie, prze... trzymaj, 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 trzymaj. Dobra.
Ciężka walka, ale jak pan pięknie dopinguje tych młodych zawodników.
No tak, dopinguję, bo to tak, tak, bo to są, no, bo zawodnicy potrzebują jak gdyby tego dopingu, a też wiem, że do, Mają czasami coś takiego, że mają wahnięcia, czy trenować dalej sport. No jedno jakieś tam wygrane, jedno potknięcie czasami przeważy o tym, a czasami się mówi, słuchaj, no pięknie, wszystko było dobrze. My musimy ich zmotywować. To jest rolą nasze, to jest rolą trenerów, że my musimy cały czas być, pokazać te emocje. Wszyscy to emocjonujemy się, ale czasami te emocje są takie troszkę nawet na wyrost, żeby pokazać zawodnikom, że my się też nimi interesujemy do tego i trzeba to robić. To trzeba robić, czasami trzeba ciebie, siebie zmusić i powiedzieć, że bardzo mocno jesteśmy, jesteśmy z nimi związani. Jak wiedzą, że jak trener jest związany z zawodnikiem, tak jak mój trener, związany ze mną, zawsze był. I on zawsze mnie tam dopingował. Ja wiedziałem, że cały czas mogę gdzieś tam na niego liczyć i oni wiedzą, że też mogą na mnie liczyć. W przyszłości mogą przyjść do mnie w różnych swoich sprawach i ze mną rozmawiać, jako z doradcą, jako z ojcem, jako z przyjacielem, jako z trenerem.
Koszalin to oczywiście rodzina Tałajów. Chciałbym, żeby pan pochwalił się ro- rodzinką.
To znaczy, <laughs> tak się złożyło, że to był sport rodzinny. Jak tam miałem chyba jedenaście lat, najstarszy brat trenował judo. Fakt, że ta sala była blisko, blisko naszego domu, na naszej dzielnicy i jak on tam trenował, to ja tam psociłem, przeszkadzałem. Nawet zdarzało się, że czasami szybę wybiłem. W związku z tym nasz trener Kołodziejski no, zaprosił nas na to, żebyśmy już tam się nie wygłupiali z, za budynkiem, tylko przychodzili tam jako mały chłopiec. Tam się tam po prostu pałętałem między nogami starszych i tak w sumie człowiek w tym sporto, sportowym życiu dorastał. A trenowało nas tam czterech braci, bo i Czesław, i Witek, Zbigniew i ten, i wszyscy w sumie osiągnęli jakieś rezultaty. Najstarszy miał dwa medale na Mistrzostwa Europy. Z młodszym bratem się spotkałem w finale Mistrzostw Polski, także, także był mistrzem Polski i zresztą kilkakrotnie, kilkakrotnie, kilkanaście medali zdobył na, na Mistrzostwa Polski. No ja, nieskromnie mówiąc, zdobyłem medal na Igrzyskach Olimpijskich. No i a najstarszy, bo starszy brat Witek musiał tam w pewnym wieku zrezygnować ze względów zdrowotnych. Ale był trenerem, sędzią, także tam wszyscy realizowaliśmy się w tej naszej ukochanej dyscyplinie, jaką jest judo.
No właśnie, koluchstyl piętnaście lat i przecież przy tym koluchstylu również pan jest.
To znaczy, tak się złożyło, że Wiesiu, ja pamiętam jak chyba tutaj, jak tata jego przeprowadził na, na zajęcia judo tutaj do tego, mówi, że chciał go zapisać na jakąś sportę walki, bo wszystkich przewraca tam w Dąbrowie. No i tak się pytał, szukał jakichś sportu, gdzie mógłby się gdzieś troszeczkę mocować. Jak zobaczył i dowiedział się, że ja mam go trenować, to tak popatrzył, taki mały, <laughs> co on tutaj, co on tu będzie robił? No ale się okazało zupełnie co innego, także tutaj ja chcę, może pochwalę się w ten sposób, że jak startowałem czasami w turnieju Open, to na rozkładzie miałem trzech medalistów, złotych medalistów Mistrzostw Polski wagi ciężkiej, także tutaj, także tutaj ci dużych, dużych panowie mi pasowali. Jak ja robiłem taką morotę soinagę, to w sumie sami na plecy wskakiwali.
Ci młodzi w niektórych momentach są bardziej zwinni, sprytniejsi, a ponadto próbują zawsze coś kombinować na tej macie, żeby po prostu tego swojego cięższego przeciwnika powalić.
Na macie trzeba po prostu przeciwnika oszukać, ale W miarę przepisów. To tak, ja, ja, ja to tak oceniam, nie? Czyli, czyli tak trzeba manewrować ciałem swoim, zwinnością, żeby wykorzystać siłę i, i, i siłę i masę przeciwnika i go obalić. No w sumie na tym to po prostu polega, nie? A i tutaj w koluchstylu też trzeba pozamiarkować jedno, a zrobić coś drugiego. Czyli niby to nie jest fair play, ale uważam, że to jest fair play, bo to się walczy w, w ramach przepisów i uczciwie, bo to jest najważniejsze.
Teraz pan również idzie w ślady tych wielkich Tałajów.
Koszalin to dokładnie cała, cały ród Tałajów. Jesteśmy, znajdujemy się na hali sportów walki imienia Mariana Tałaja, mojego taty, medalisty olimpijskiego z Montrealu w siedemdziesiątym szóstym roku, ale cała rodzina, zarówno wujek Zbigniew, wujek Czesiu, to byli mistrzowie Polski, mistrzowie e, Europy, e, nawet moi kuzyni, cała rodzina, powiem, powiem więcej, pół Koszalina trenowało kiedyś i teraz trenuje judo i piłkę nożną. Dwie najbardziej popularne dyscypliny w Koszalinie, piłka nożna i judo.
Czyli również taka nutka sportowa. Pozostaje pan przy, przy tym sporcie i będzie pan dalej chciał to kontynuować, mam nadzieję.
Tak, jak najbardziej. Dzisiaj otrzymałem e, wysokie wyróżnienie, e, brązowy medal zasługi dla dyscypliny koluchstyl. Koluchstyl, tak jak powiedział prezes Światowej Federacji Wiesław Koluch, wywodzi się on z judo. E, ja także z judo, bo jestem trenerem pierwszej klasy judo. E, koluchstyl jest to dyscyplina prężnie się rozwijająca. No i tutaj w Koszalinie też tą dyscyplinę trenujemy.
Nie jest tajemnicą, że jest pan również na liście wyborczej.
Tak, tak, jak, tak jak ze sportu walki walczę i także teraz walczę, żeby dostać się do Sejmu, do parlamentu. piętnastego października wszystkich zapraszam na wybory. No i yy, proszę, żeby każdy oddał głos według własnego sumienia, a ja po prostu walczę. Jak walczyłem na macie, teraz walczę o miejsce w parlamencie.
A warto oddać głos, szczególnie na takich ludzi jak pan, który całe życie dla sportu, ze sportem, przez sport i ten sport, żeby w Polsce istniał jak najdłużej.
Tak, ja jestem trenerem, wychowawcą i takie moje sześć punktów głównych to przede wszystkim rodzina, samorząd, ale właśnie sport, turystyka, psychiatria dziecięca e, oraz e, mm, finanse i przedsiębiorczość.
No właśnie, o tych finansach się mało mówi, a przecież tych finansów najbardziej brakuje w sporcie.
Dokładnie. Ja jestem za tym, żeby trenerzy właśnie od tych najmłodszych grup sportowych otrzymywały, otrzymywali dobre wynagrodzenie, gdyż początek drogi każdego sportowca jest bardzo ważny i ci trenerzy, nie trenujący seniorów, ale właśnie najmłodszych są arcyważni, ale też oczywiście muszą godnie zarabiać.
Cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, stop, koniec trzymania.
Które mistrzostwa pamięta pan najbardziej?
Myślę, że pierwsze. Pierwsze po prostu moje przedbiegi były, kontakt z zawodnikami. Tak się zestresowałem, że po prostu wygrałem mistrzostwo i od tej pory postanowiłem zawsze wygrywać.
Tutaj piękna walka finałowa. Trzech przeciwników rozłożonych na macie. Nie powiem, bo ostatnia walka to było wyliczenie.
Tak, ostatnio akurat był z klubowym zawodnikiem, walczyliśmy. No jest to troszeczkę lepszy i trochę się przestraszył, ale i tak dawał siebie wszystko. Więc walczyliśmy do pełnego trzymania, do dziesięciu sekund, więc trochę jeszcze dał mi, dał mi trochę wycisk.
A jak ta największa pociecha, czy również będzie walczyła w koluchstylu?
Mam nadzieję, że tak. Na razie takie eksperymentalne zawody dziecięce były u syna Kajtka, a myślę, że z czasem będzie coraz lepiej.
Paweł Zimnoch jest oczywiście mistrzem świata i on sędziuje. Tutaj obok mistrz świata Wiesław Koluch junior, drugi sędzia przy macie. Piękny rzut w wykonaniu Patryka Pietrzeniaka. Próbuje przekotłować po macie swojego przeciwnika, ale teraz znalazł się w sytuacji dość trudnej. Próbuje przerzucić przez siebie ulubiony chwyt Patryka Pietrzeniaka. Sklinczowali się, trochę duszenie. Widać, że zawodnik klap, klepnął już właściwie matę. Niestety, jak się tak troszeczkę waży, jeszcze się naciśnie przeciwnika, to jest ciężko oddychać. Okrzyk, bojowy okrzyk w wykonaniu Jana Romanowskiego. Teraz spieli się głowami z Patrykiem Pietrzeniakiem. Znają się bardzo dobrze obaj zawodnicy. Patryk Pietrzeniak próbuje złapać i przetoczyć zawodnika po macie. Nie wiadomo jaki chwyt. Klepanie. Unieruchomiony yy, przeciwnik. W związku z tym mistrzem Polski na rok
Patryk Pietrzeniak pierwsza.
dwudziesty trzeci zostaje Patryk Pietrzeniak. Jest to kolego, kolejny jego tytuł w karierze zawodniczej. Kolejny tytuł mistrzowski w karierze. Który to już?
Witam.
jedenasty, dwunasty może. Już nie, nie pamiętam dokładnie nawet.
Długo czekałeś na tą swoją walkę dzisiaj.
No akurat pierwszy wyszłem z swojej grupy, a oni mieli dogrywki, więc musiałem trochę poczekać.
Jak oceniasz te mistrzostwa? piętnaste już z kolei?
Bardzo dobrze. Mocni zawodnicy, trochę nowych zawodników jest. No, w przyszłości może ktoś tam będzie lepszy. <laughs>
Ale jeszcze musi popracować, żeby prezentować taką formę jak nasz wielokrotny mistrz Polski. No i inne medale jeszcze są w twoim dorobku.
Tak jest. Jeszcze trochę potrenują, to może dadzą radę.
Bardzo ciekawi byliśmy występów wielokrotnej medalistki Mistrzostw Europy i Mistrzostw Świata. Zdrowy Targówek kiedyś, teraz po urodzeniu dziecka przerwa i powróciła do uprawiania tej pięknej dyscypliny sportu. Dwie szybkie akcje i szybkie zwycięstwo Kingi. Tak zawsze walczyła.
Ogólnie poziom walk na piętnastych Mistrzostw Polski jest naprawdę bardzo wysoki, jest dużo zawodniczek i będą to już ciężkie walki.
Tutaj dwie minuty wystarczyły, żeby pokonać przeciwniczkę.
Mam nadzieję, że inne walki też będą równie owocne jak i ta pierwsza.
Urodziłem się właśnie tutaj w Koszalinie i dla mnie no to jest takie ukoronowanie tego, że zdobyłem tutaj właśnie Mistrzostwo Polski w mieście, w którym się urodziłem.
Piękna rzecz. A z Mistrzostw Polski w koluchstylu, które pamiętasz najbardziej?
No właśnie dzisiaj.
I o to chodzi, i tak trzymać. Będą w przyszłym roku następne, może również w Koszalinie, może będzie kolejny sukces.
Yy, mam nadzieję, że zdrowie pozwoli na to, żebym wystąpił, bo już mówię, od kilku lat tak rozmawiamy, tak, o tym wieku i mówię, dopóki zdrowie, no to jestem w tym sporcie, staram się po prostu walczyć i zobaczymy, co będzie za rok.
Ale panie Edwardzie, zmienił się wiek, ale przecież nie mówimy o wieku, tylko mówimy o pięknym sporcie i o pięknych zwycięstwach.
Yy, mówimy o tym nastawieniu. Póki, póki cieszy mnie to, póki jest to, mówię, zdrowie jako takie, no to póki, póty będę startował.
Nasi zawodnicy tutaj bardzo dobrze się spisali. Jak zwykle to jest no, czołówka e, krajowa, ale też dochodzą nowi zawodnicy. Tutaj Koszalin pięknie też jest na podium, znalazł się e, w, w drużynówce. My po raz piętnasty jako Białystok, już mówię jako Białystok, wygraliśmy. Tutaj też Wschód Białystok, Sumokolog Białystok jest po raz piętnasty mistrzem Polski drużynowym. Wschód Białystok, Gwardia Koszalin, tutaj pięknie Warszawa, tak samo podium.
Cały czas się rozwija, ewoluuje. I na tym to wszystko polega, żeby cały czas to się wszystko rozwijało, coraz więcej chętnych, coraz więcej ludzi, którzy wspierają nasz sport, którzy widzą, że jest to pewna alternatywa dla treningu, dla młodzieży, odciągnięcia ich od komputerów, żeby w zdrowym ciele, zdrowy duch, ja zawsze to powtarzam, mens sana in corpore sano. I ludzie muszą nad tym cały czas myśleć, żeby dzieci aktywować sportowo. Nie zawodowo w, w, w jakimś ta, w sportach takich, gdzie naprawdę y, dają siebie sto pięćdziesiąt do dwieście procent. Nie, to są procesy starzenia, to są różnego rodzaju, rodzaju y, kontuzje związane z przeciągnięciem ścięgien, stawów. To musi być sport taki, który jest amatorski. Każdy ten sport amatorski, czy to będzie jakieś bieganie, czy to jazda będzie na rowerku, czy to będzie koluchstyl. Wszystko. My możemy robić judo, ale w formie amatorskiej. Możemy na worku boksować, ale w formie amatorskiej. Ja jestem za tym. Ja przepraszam, że nie. No zawodowcy chcą pokazać, wyjść na wyższy level. Proszę bardzo. Ale jestem dla społeczeństwa. Ogólnie dla wszystkich powinny być pootwierane sale, pływalnie, piłka, czy to piłka siatkowa, czy nożna, czy, czy tenis stołowy, wspaniała dyscyplina, czy lekkoatletyka. Ale fajnie, żeby to było, żeby każdy mógł amatorsko spróbować. Zawodowcy swoją drogą, a amatorzy swoją drogą. Zdrowe, wytrenowane społeczeństwo to silne społeczeństwo. Zjednoczone społeczeństwo to silne społeczeństwo. Także jest kilka składowych tylko na to. To jest zjednoczenie narodu, to jest wytrenowanie narodu, zdrowy naród i tak naprawdę ludzie, którzy podejmują bardzo mądre decyzje, mając na uwadze wszystkich obywateli. Serdecznie dziękuję wszystkim, którzy przyczynili się tutaj, dziękuję tym wszystkim, którzy tutaj byli, pomagali dla nas. Już nie chcę wymieniać, bo to bardzo, bardzo, bardzo jest dużo osób, ale wszyscy wiedzą, że naprawdę jesteśmy bardzo mocno wdzięczni i staramy się robić to dla nas, dla kraju, dla ojczyzny, dla promowania pozytywnego wizerunku Polski, wizerunku Polski na arenie międzynarodowej.
Się urodził, nie ma tu różnicy, kolor twojej skóry. Bóg nas wszystkich stworzył, to prawo natury. Koluchstyl to dziecko ziemi świata. Koluchstyl w każdym stylu widzi swego brata. W koluchstyl zawodnicy z całego świata. W koluchstyl miejscem walki jest tylko mata. Z różnych sztuk walki styl został zrodzony. Jest Wersja sportowa i aspekt samoobrony. Sprawne oko widza zaraz tu dostrzeże, z jakiego systemu technika ta się bierze. Koluchstyl to dziecko ziemi świata. Koluchstyl w każdym stylu widzi swego brata. W koluchstyl zawodnicy z całego świata. W koluchstyl miejscem walki jest tylko mata. W walce sportowej jest niewielka mata. To odzwierciedlenie ciasnego świata. Zawodnicy klęcząc chylą czoła w pokorze. Każdy w kole yin-yang wygrać, przegrać może. Koluchstyl to dziecko ziemi świata. Koluchstyl w każdym stylu widzi swego brata. W koluchstyl zawodnicy z całego świata. W koluchstyl miejscem walki jest tylko mata. Koluchstyl jest tylko mata. Koluchstyl jest tylko mata.